Scenariusze logistyczne potrafią być czasami trochę zawiłe albo troszeczkę zmienne. Wyobraźmy sobie, że nie mamy tego komfortu, że nasz dostawca materiału jest tuż obok, za bramą, czy sto kilometrów dalej. Może nam w bardzo krótkim czasie dowieść nasz materiał. Czyli jeżeli chcemy coś zaharmonogramować, to on popatrzy, aha, nie mam tego na stanie, wygeneruje zapotrzebowanie zakupu. Zakupy czasami trzeba prognozować, bo czasami są, nie są dostępne tak, jak my byśmy chcieli, a czasami są jeszcze na nie kontyngenty. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, że właśnie tak się stało, że trzeba złamać te reguły M R P, bo nie ma możliwości zakupienia materiału blisko. Zamówiliśmy go w Chinach, nasz statek płynie. Co prawda nie jedna burza już spowodowała, że będzie wolniej, aczkolwiek mamy kolejną potwierdzoną datę, kiedy on przypłynie i to właśnie do tej bardzo odległej daty musimy dostosować produkcję. Ale uwaga, automatycznie, nie ręcznie. Niech on się dostosuje do naszych dat. I ja właśnie przygotowałem taki model, żeby Państwu tutaj pokazać, że mam przędzę, która płynie z Chin. No i jakbyśmy popatrzyli, spodziewam się, że ona będzie drugiego dziewiątego. Szybciej nie będzie, mogę sobie zamawiać, nie mam gdzie. Więc muszę czekać do drugiego dziewiątego i chcę od razu dostosować produkcję, która czeka jak na zbawienie na tą przędzę, która dopłynie. Wskutek czego mam takie cztery pozycje, takie obrusy lniane, szare do wyprodukowania w ilościach może nie za dużych, sto, dwieście i sto sztuk. I powiem mu, wyprodukuj mu, ale zacznij produkcję dopiero wtedy, jak ten materiał będzie. Czyli poszukaj na osi czasu, kiedy on będzie i dopiero wtedy uruchom produkcję. I właśnie takie coś chcę Państwu pokazać, bo takie coś właśnie potrafi hal, tak łamać troszeczkę te reguły, które są zapisane w M R P. On już to zrobił, popatrzmy co. No i proszę bardzo, zaplanował, że produkcja rozpocznie się drugiego, na trzech krosnach równocześnie, dwieście, sto i sto obrusów, czyli dostosował, mimo że dzisiaj no, jest pierwszego lipca, <laughs> dostosował do drugiego września swoją produkcję, ponieważ poszukał na osi czasu, kiedy będą dostawy. No i to zrobił. Jeżeli dostawa się zmieni, to hal to przeplanuje. Jeżeli dostaniemy sygnał, że e, no niestety, ale fajnie było, ale załóżmy, że ta nasza dostawa tutaj, ja postaram się to ręcznie zmienić, niestety, ale nie będzie. Drugiego będzie, e, załóżmy piętnastego.
No, tak wyszło, piętnastego września. Zapiszemy to i jeszcze raz poprosimy Hala, żeby spróbował nam poszukać na osi czasu, kiedy będzie ta dostawa, żeby uruchomić tą produkcję. To mówimy, no stary, do roboty i proszę nam to zaharmonogramować. No i Hal tutaj rozpoczyna swoje działanie, już zakończył. Popatrzmy, co nam zaproponował. Mówiliśmy piętnastego, to musimy troszeczkę zmienić nasz horyzont. Powiedzmy, że od piętnastego do dziewiętnastego. Proszę bardzo. Zaplanował piętnastego przypływa, czy jest już u nas materiał i możemy rozpocząć produkcję. Dostosowaliśmy się do tego, co na morzu. Jeżeli jest to ciekawy scenariusz i chcielibyście Państwo na ten temat porozmawiać, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję. Janusz Pieklik.